Witam was bardzo serdecznie, jestem KamiRyuu i witam w kolejnym odcinku z Dark Souls Remastered. Postanowiłem, że jednak będziemy kontynuować tą ścieżkę, a są jeszcze dwie inne ścieżki przecież do odkrycia. Jedna jest w Darkroot, tu nic nie było. Czy jeszcze gdzieś możemy iść w sumie poza Darkroot, tak? Zejście właśnie. Czy poza Darkroot jesteśmy w stanie gdzieś aktualnie iść? Tu ktoś jest, chyba. Kto? Nie, to jest ta pochodnia, dobrze. I tutaj pod nami chyba jest właśnie kolega z pochodnią, jako taką. Tam jest kółko. Ale nie, tutaj nie było nikogo z pochodnią, tylko tu są po prostu pochodnie. Trochę mi to rynsztok przypomina. Ale okej. Uważaj na grubas. Jezus Maria. No odpierdol się. Kurwa! A w tamtym odcinku było tak fajnie. W sumie to nawet ani razu nie umarłem w tamtym... Czy umarłem? Nie pamiętam. Ale się nie denerwowałem. A tutaj co? Wchodzimy i na dzień dobry dostaję kurwa liściem w pysk. Zdychaj. Widzimy się zaraz na miejscu. A więc jesteśmy z powrotem. A tam ty jesteś gruby ciulu. No, że tutaj nie da się... Czy ja mam strzały? Nie mam strzał właśnie, bo... Tutaj nie da się chyba celować z tego. Z kuszy. Bierzemy co moje. Człowiekiem już nie jestem. Aha.
I pyk, frajerze. Co, nie jesteś tak... No. Fajnie. Dał mi a ciasto z łajna. Po prostu wybornie. Nawet nie wiecie, jak bardzo się cieszę, że dostałem ciasto z łajna. Jak? Blighttown. A kurwa, ich tu jest więcej. O kurwa, a mać. No nie, no! Uzgodnijmy sobie, KamiRyuu, jedną rzecz. Jak dajesz gałkę dokładnie w kierunku, w którym chciałbyś się przeturlać, to się tam nie przeturlasz! Ale patrzcie, jak to kurwa wygląda, nie? Mam sobie w sensie łatwy, trudny odcinek, w którym był Kapra, gdzie już kurwa na początku dostawałem kurwicy. Później miałem odcinek, gdzie walczyliśmy z ziewającym smokiem. I on był całkiem przyjemny. W końcu, kurwa! Zdychaj! I on był całkiem przyjemny. Teraz mamy odcinek, kurwa, z nową lokacją, która tak naprawdę przypomina nam, czym, kurwa, jest Dark Souls. Czyli grą, która macie, kurwa, zeszmacić totalnie. A? Spierdolimy trochę. Jest! Dobrze! Dobrze, dobrze, nie zdążył, frajer, nie zdążył. Nie zdążył! Nie zdążył! Czym ty, kurwa, jesteś? Co to, kurwa, za nekker? Czy inne gówno? Ale są na dwa hity, więc póki co to nie ma się czym jakoś szczególnie przejmować. Chyba że wywaliliby na mnie jakąś taką... Co? Co Nie! Nie zgadzam się!
Spierdalaj. No. Chwila, bo nie to, to. Już wiem, że to tutaj będzie kurwa potrzebne. Coś biegało. Ja was kurwa obserwuję. Wypierdalać z mojej ziemi. Czemu sobie w ogóle ten rysik daje? Nie wiem, kurwa, tak naprawdę nie mam pojęcia. A nóż się kiedyś przyda. Co to kurwa za... Jakiś niedojebany. Spierdalaj z tymi strzałami! A pa! Już kurwa, obstawa przyszła do kurwy nędza, chodź tu. Spierdalaj. W sumie są w miarę wolni. I co kurwa, szmaciarzu jebany. Cześć! Trochę pojebana ta lokacja, muszę przyznać. No. Hop. I póki co wyzwaniem byli... Co to kurwa było? Halo? Czy ktoś może mi wytłumaczyć, o co kurwa chodzi? To rozpieprzę. Okej. Nie. O co z tym kurwa chodzi? Tam już widzę jest miasto. <gasps> Widzicie to tam? Tam trzeba się dostać.
A to nas chyba tam zaprowadzi! Ja pierdolę. Ej nie, creepy w chuj tu jest, kurwa. Tu jest strasznie. No nie, kurwa. Już widzę coś na zasadzie psów. Kurwa, wypierdalać. Tu mamy pieska. Jeszcze jeden neker był. No chodź tu już, kurwa. Zajmiemy się tobą i chuj ci na pysk. Ja chcę tylko dojść, kurwa, tam, gdzie chcę dojść. Ale kurwa, chodź tu. Te, kurwa, pacan. No, chodź. Mięsko. O! I cyk. Ale nie, zejdziemy tak w miarę ostrożnie, nie będzie... O chuj. Widzę, że te psy są, kurwa, jeszcze milsze niż wszędzie indziej. Ale się ta butelka fajnie tutaj świeci. Okej. O. Kurwa, chcę tak fajnie, kurwa, zlecieć na nich. Okej. Co miało wyjść, to wyszło. Taki dźwięk, jakby coś pływało gdzieś. Ale... Albo mi się też może zdawać. Ognisko, odpocznij przy ognisku, to jest bardzo ważne teraz. Żeby odpoczywać przy tych ogniskach. Tu i użyjmy sobie tych dusz. O właśnie. Dusza dumne. Nie, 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 nie wyrzuć, nein! Nicht, nicht, nicht. Okej, i myślę, że nowy poziom... Nie, o Jezus. Z tego co widzę, to ja już trochę płacę za ten poziom, nawet nie zwróciłem na to uwagi.
Tam już mamy 1000, kolejny. Nie, nie wyrobimy chyba tego. No. Nie wyrobimy. Ej, powiem wam, że naprawdę w tej lokacji aż czuję się taki klimat. Czyżby to było kolejne zejście? Tak! Kolejne zejście! Bo więcej to was matka. W sumie to sobie postawię tutaj ten. Odwróć pustkę, tak. I rozpalić przede wszystkim to ognisko, Jezus. Muszę na to uważać. Ja to bym tego teraz nie rozpalił, a jednak no 10 butelek Estusa jak najbardziej się przyda, prawda, nie? A co zrobił KamiRyuu? No, kuźwa miał to w dupie, nie pomyślał. Dobra. Jestem rozpalony, ognisko ogarnięte. Myślę, że na razie się skierujemy tu, gdzie byliśmy, czyli gdzieś w tamtym kierunku sobie pójdziemy. Nienawidzę kurwa psów, nienawidzę psów w tej grze. Dziadostwo durne. Czy kurwa ani pochodni, ani nic nie mam, no. Przejebane. O, zaczyna się, zaczyna się. Koledzy z toksynami. Spierdalaj. Noż kuźwa z deszczu pod rynnę, nie? Noż. Kurwa go mać. Ile? Nie! Wait, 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 wait. Z tymi kurwa toksynami to muszę przyznać, że mnie trochę przerazili. Czym ty kurwa jesteś do chuja pana?
Co to kurwa jest za badziewie jebane? To wypierdalamy. Stanowisko strzeleckie, no kurwa jak najbardziej. Tylko co tu też jest? Jezus, nie! Co się stało? Czy jest tu ktoś, kto mógłby mi zawadzić, zabić? Dam se rękę upierdolić, że jak tylko zejdę, to to się kurwa odczepi, nie? Swoją drogą stanowisko strzeleckie, ja kurwa strzał nie mam. Wyśmienicie, nie? Dobra, spróbujemy to zrobić coś na takiej zasadzie. No, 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 no. Why to ci nic nie robi? Cię kurwo obserwuję. Aha. Coś umarło. Czym ty kurwa jesteś? Ja pierdolę. Czasami się zastanawiam, co twórca Dark Soulsa miał kurwa we łbie, wymyślając kurwa te wszystkie dziadostwa, które chodzą po tym kurwa świecie. Kolego, jak chcesz przyjść do mnie, no to... O właśnie. Czemu wy kurwa schodzicie z tego? Ja tego nie rozumiem. Nie jestem w stanie tego pojąć. Upośledzony jesteś? No i patrzcie downa, no kurwa, no. I chodź. O właśnie. Goodbye. I zdychaj. I zdychasz, kurwo jebana. Co tu jest? Tu mamy jednego takiego chuja muja.
I cyk przedmiocik, tu nic nie ma, nie ma. Orla tarcza. No to całkiem fajnie, fajnie. Aha. Ale będę miał kurwa cięć, wam powiem. Ale będę miał kurwa cięć. Powiem wam, że ja tutaj będę miał bardzo dużo grania. A wy zapewne będziecie mieli dosyć króciutki odcinek. Może nie jakoś nie wiadomo jak króciutki. Aczkolwiek krótszy niż to, jak ja tu kurwa gram. Ponieważ ja to sobie potnę jakoś. Co nie? I będzie to wyglądało kurwa na króciutkie, takie fajne, przyjemne. A tutaj chyba... O kurwa. Chwila. Nie, nie dałoby rady. To miejsce jest niepokojące troszkę. Aż kurde bele. Zdychaj ty. I zobaczymy, co jest tam troszeczkę dalej. Ale troszeczkę. W sumie tu są kolejne takie zejścia, przejścia itd. Tu nic nie ma. No tu mamy kolejne zejście, które prowadzi Bóg wie gdzie. Okej, ja się domyślam, gdzie ono prowadzi, to za chwilę. Cios w plecy? W sensie... O ty kurwo radziecka! O kurwa, grubas. Nie wejdziesz tu. Tylko... Skąd ty żeś się kurwa urwał? Ej! A co jeśli ta jaskinia prowadzi tak mniej więcej, na przykład powiedzmy, nie? Za plecy właśnie tego gówna? A skoro ktoś dał podpowiedź cios w plecy, żeby spróbować, to może w tym szaleństwie jest metoda.
O właśnie! I chyba faktycznie jest! Dobrze, że z tego nie można się tak typowo ześlizgnąć. W sumie ciekawe, czy to tu na dole będzie walka z bossem, czy będziemy musieli zejść tu jakoś i... O! Siadło. Teraz pytanie, gdzie jest grubasek? Jaki mały chuj cwany, nie? Kurwa mać. Tylko jakby go teraz tutaj tak efektownie, znaczy się efektywnie. I pyk, poszedł, dobra. A, w sumie jak już się ogarnie, jak z nimi walczyć, to nie jest aż tak trudne. Przeszukaj. Piromancja, wewnętrzna moc. To mi się podoba. Piromancja mi się bardzo podoba. Piromancja Kerminy, która ujarzmiła moc płomieni, by wzmocnić swe wnętrze. Na krótko zwiększa siłę, wytrzymałość kosztem punktów życia. Okej.
Ale chyba tak czy siak musimy iść właśnie tutaj. Z tego co widzę. Hop, hop. Panie i panowie, mam ciul dusz, bo 18,5 tysiąca liczmy. 8 estusów. To nie jest źle. I chyba idziemy na bossa. Na bossa? Nie, nie na bossa. A nie. A. W sumie to jesteście akurat tacy dosyć lightowi. No nie no! Trafił mnie jeszcze kutas jebany. Strzelcy pier... What? I cyk, jedna poszła. Paszą won! I don't know what are you, but I don't want know. Tu mamy zejście niżej. Tu mamy jakiś taki mini zestawik. No i patrzcie, no kurwa. Więcej jest tego badziewia. No w sumie jak aktualnie kuźwa u nas komarów kurwa od życi, nie? I cyk. Aktualnie kuźwa lato i wiadomo, komary kurwa latają wszędzie. No to tu chyba mamy taki odzwierciedlnik komara polskiego, jadowitego. Na ten daszek nie dałoby się zejść, nie? Nie. Double kill szmaty.
Ten to się w ogóle wyjebał, chciałem go tam dociągnąć do siebie, to tam chuj z nim. I chyba musimy wejść do tej wody. W takim razie. Tak! Wiedział! Jezus, siema! Siema, siema, siema. Ale to jest trucizna, to chyba nie jest toksyna. Wiecie co? Zajmiemy się tym w następnym odcinku, bo tak czy siak ja już mam 40 minut tak naprawdę odcinka, a ja to jeszcze wszystko muszę pomontować. Trzymajcie się, do zobaczenia.